Cześć, nazywam się Marta Markiewicz i dzisiaj powiem, opowiem o tym, dlaczego chcę zrealizować mój cel, chcę widzieć bez okularów i osiągnę to naturalnymi sposobami. Ważna rzecz to jest pytanie, dlaczego zajmuję się moim dlaczego? Trochę pokręcone, ale jednak ważne. Otóż bardzo często wydaje nam się, że znam swoje powody i zawsze będę je znała, ale niestety w chwilach takich zwątpienia, przemęczenia i po prostu wypalenia wiem, że mogę nie wytrzymać, bo wówczas nie pamiętam żadnych swoich powodów i po prostu odpuszczam. A ja chcę wytrwać, wytrwać w moim celu, chcę widzieć bez okularów. Poza tym jest to moje marzenie od wielu, wielu lat. Ponieważ noszę, noszę już okulary od końca podstawówki, tak więc no jest tego trochę. Dlatego też zajęłam się moim dlaczego, żeby znać moje powody w momencie podejmowania decyzji, które pozwolą mi wytrwać, wytrwać w tym moim celu. Ale przejdźmy teraz już do konkretnych powodów. Pierwszy powód jest taki, że ja po prostu nie lubię okularów. Nie lubię te, tego wszystkiego związanego z okularów, z okularami. Nie lubię ich nosić, nie lubię ich myć, nie lubię dbać o nich. Druga rzecz to jest ta, że ja po prostu czuję się w okularach brzydka. Niezależnie jakie mi ktoś okulary dobierze, ja i tak się czuję brzydka wówczas. A po co mam obniżać swoją samoocenę? Trzecia rzecz jest taka, że one mnie ograniczają. Ograniczają mój, mój, yy, moje pole widzenia i ograniczają mnie w różnych czynnościach, które chcę wykonywać. Ja uwielbiam pływać, a no, w okularach trudno, a w socze-, soczewek nie bardzo mogę nosić. Jest wiele innych sportów, w których one po prostu przeszkadzają. Kolejna rzecz to jest taka, że chcę, nie chcę nosić okularów daleko, na dalekowzroczność, gdy już będę starszą osobą, na przykład po pięćdziesiątce. I tutaj mam ćwiczenie dla Ciebie. Otóż, gdy będziesz w miejscu, gdzie jest dużo osób po po prostu pięćdziesiątce, rozejrzyj się i policz. Policz, ile mniej więcej procentowo jest osób w okularach i bez okularach właśnie w tym trochę starszym wieku. Niestety okaże się, że większość z nich nosi okulary, a ja nie chcę takiej sytuacji, że żeby widzieć daleko, zakładam jedne okulary, a żeby widzieć blisko, następne. Nie. Chcę w sobie wyrobić nawyki, które pozwolą mi na to, żeby czuć się pięknie i być bez okularów. Kolejna rzecz to dla mnie to jest po prostu niepotrzebny wydatek.
Po co mam wydawać na coś, czego nie lubię, jak mogę po prostu zaoszczędzić i wydać na coś innego? Dobrze. Tak więc mam tu spisane teraz tu swoje powody, ale żeby o nich nie zapomnieć, żeby wspierały mnie w realizacji tego celu, bo nigdy nie wiem, co się w międzyczasie pojawi, na przykład jakiś niespodziewany wydatek, niespodziewane ćwiczenia do zrobienia, badania i tak dalej. Przepiszę je sobie do mojego dziennika, do którego często zaglądam, zapisuję sobie codziennie moje wnioski, notatki i będą one mnie po prostu trzymały w realizacji mojego celu. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że dla swojego celu również wypiszesz swoje powody i będziesz wiedział, dlaczego to robisz. I gdy będziesz czuł, że no już chyba odpuszczasz, wtedy weźmiesz tę kartkę, przypomnisz sobie i będziesz dalej realizował swój cel.